Pewnego razu
A na innego pewnego razu
Karolina miała 25 lat i wyjechała do innego miasta na szkolenie.
A innego pewnego razu Jagoda miała 20 lat i pojechała na wyjazd integracyjny firmy, w której pracowała.
Joanna miała 25 lat i wyjechała do Warszawy na próby.
Cześć, dzień dobry. Zapraszam na premierę rejestracji online spektaklu Renaty Piotrowskiej-Auffret Równina wątłych mięśni. Jest to spektakl feministyczny, ale dla każdego. W tym spektaklu wyzwalamy figury z baletu Wacława Niżyńskiego Święto Wiosny i dodajemy tym figurom, tym choreografiom czy postawom mocy i energii.
Spektakl Równina wątłych mięśni jest spektaklem choreograficznym, w którym operujemy zarówno językiem ciała, tańcem i ruchem, jak i słowem. Spektakl jest próbą opowiedzenia, upublicznienia wielu historii wielu różnych kobiet, które dotyczą strategii przemocy używanej na ich ciałach. Jest też próbą emancypacji figury kobiety ofiary, emancypacji do figury kobiety niezależnej, inspirowanej figuratywnością czarownicy.
Spektakl Równina wątłych mięśni jest o szukaniu sposobów uwalniania i komunikowania złości, oporu wobec sytuacji, systemów, narzędzi opresyjnych.
Widzowie i widzki mówili często po spektaklu, to to, że on emanuje dużą siłą, jakimś rodzajem mocy produkowanej przez trzy tancerki, performerki, Magdę Fejdasz, Olę Osowicz i Kasię Sikorę na scenie. I słyszałam takie głosy, że zaraża właśnie tą mocą i tą siłą. Być może to jest jakiś element, który w obecnej sytuacji izolacji w domu, zamknięcia, pandemii, niepokoju o jutro może być czymś, co można wziąć z tego spektaklu dla siebie.
Spektakl Równina wątłych mięśni jest dla mnie przede wszystkim spektaklem o sile kobiecej, o kobiecej wspólnocie, o tym, w jaki sposób kobiety siebie nawzajem wspierają.
Spektakl jest też próbą wymarzenia sobie, wspólnego wymarzenia sobie nowego porządku.
Energia jest bardzo ważna w tym spektaklu. Energia, która krąży między nami, performerkami, ale również dotyka widza. Tak więc mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się na żywo, a tymczasem polecam rejestrację online.